Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji i kolejny odcinek z serii Test Poduszek. Tym razem po teście poduszki Welpur z Jyska i nasze spostrzeżenia są takie, że ta poduszka jest dużo tańsza na przykład od Black Rolla czy też na przykład Tempura i powiem szczerze, nie odbiega niczym od tych droższych. Zauważcie, ta poduszka, możemy ją zrolować tak samo jak zrolowałem na poprzednim filmie odnośnie Black Rolla i tak samo możemy ją zabrać w podróż. To jest pianka też termoelastyczna. No i mieliśmy okazję spać teraz 4 tygodnie u brata Justyny na tych poduszkach, dzięki czemu mieliśmy okazję wytestować te poduszki. No i nasze spostrzeżenia są takie, że nie odbiega niczym od Black Rolla i Tempura, czyli można powiedzieć, że można zaoszczędzić kilka stówek, mieć w kieszeni, lecz my pozostajemy przy Onsenie, bo Onsen nam się dużo bardziej sprawdza z racji tego, że tam jest pianka otwartokomórkowa. No i dlaczego my pozostajemy przy Onsenie, dlaczego on najbardziej nam odpowiada? Z racji tego, że tu mamy tą piankę termoelastyczną i zobaczcie, ona fajnie się dopasowuje przez pierwsze kilkanaście minut, lecz po jakimś czasie ona się po prostu ugniata i jest, po prostu nie wraca do swojego pierwotnego kształtu, dzięki czemu nam nie przytrzymuje, nie stabilizuje nam odcinka szyjnego i gdzieś tam my leżymy na takim placku, bo jak widzicie, ona się po prostu dosyć mocno ugniata i ona powoli wraca do swojego kształtu. Dlatego jest nasza decyzja, że my wolimy Onsena i po prostu Welpur jest po prostu tańszą alternatywą dla Black Rolla czy Tempura, a niczym tak naprawdę nie odbiega od tych dwóch marek, lecz w porównaniu z tą trzecią, czyli z Onsenem, no to Onsen dla nas póki co jest najlepszy. Także moi drodzy, zapraszam Was na pierwszy odcinek, gdzie porównywaliśmy wszystkie poduszki. Tam mieliśmy zapach, jak były zapakowane, jaki był przebieg zamówienia i tak dalej. W drugim odcinku porównywaliśmy Onsena z Black Rollem. No i trzeci odcinek, tutaj mamy porównanie kolejnej poduszki z Welpura, czyli z Iska. No i cały czas póki co przoduje nam Onsen i my go wybieramy. A teraz kolejne tygodnie będę spał dla Was specjalnie na poduszce z łuski Gryki. Zobaczymy, jakie będą wrażenia. Póki co, tak jak wspomniałem, cały czas moim liderem w tej klasyfikacji jest Onsen. A ja się z Wami żegnam. Życzcie mi powodzenia na łusce Gryki. Zobaczymy, jak pójdzie. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Zapraszam Was do lajkowania. Zapraszam Was do udostępniania. Wspomoże nas to w pracy nad naszym projektem. A ja się żegnam z Wami. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Inwestujcie we własne zdrowie.